Witam Państwa serdecznie. Dzisiejszym gościem jest Sylwia Wyszyńska, która już po raz kolejny gości na moim kanale i opowie o obrzędach pogrzebowych w Grecji. Witam Cię, Sylwio.
Witam, Bogusiu, witam Twoich widzów bardzo serdecznie.
Powiedz, jak naprawdę wyglądają obrzędy pogrzebowe w Grecji?
Mhm. Troszeczkę się różnią oczywiście od takiego pogrzebu katolickiego, bo jakby nie było, w Grecji mamy inną religię. I dlatego jest tak, kiedy umiera człowiek,
Jaka to jest religia?
to jest prawosławie, ale to jest to grecko prawosławie, bo jest rosyjskie prawosławie i jest ten greko. Także to jest to greckie prawosławie. I jest tak, kiedy umiera człowiek, chowa się go bardzo szybko, bo zazwyczaj na drugi dzień już jest pogrzeb. Oczywiście najpierw zbieramy się w kościele i na przykład jeśli ktoś daje kwiaty, bo nie wszyscy przynoszą kwiaty na pogrzeb, ale jeśli ktoś przynosi kwiaty, to nie trzyma je dla siebie, tylko składa u nóg zmarłego. Później idziemy do kościoła, jest msza, później idziemy oczywiście na cmentarz i na tym cmentarzu te kwiaty, które na przykład daliśmy, to ci, którzy pracują dla tego pogrzebowego biura, po prostu rozłączają te wszystkie kwiaty i każdemu gościowi na tym pogrzebie dają po jednym kwiacie. I w momencie, kiedy kończy się pogrzeb, po prostu idziemy i każdy kładzie tego jednego kwiata albo do grobu, albo przed grobem zmarłego i rozchodzimy się. I najpierw jest taki poczęstunek dla wszystkich żałobników, to jest koniak i kawa. Ewentualnie jeszcze są takie butimata, to mówimy, to są takie ciasteczka, takie bardzo, takie kulurakia, takie obarzanki bym powiedziała. Nie słodkie, takie fajne, takie bardziej dietetyczne bym powiedziała, to postne.
A gdzie ten poczęstunek jest? W restauracji czy w domu?
Zwykle zaraz koło cmentarza jest restauracja. No. I jest coś takiego jak koliwa. Na przykład ja bardzo lubię koliwę, bo koliwa to są bakalie i orzechy. W takiej słodkiej zalewie, coś takiego jak nasza kutia. I to teraz zależy od tego, w jakiej części Grecji, bo jest tak, że w niektórych częściach, na przykład w centralnej Grecji, tam gdzie na przykład skąd pochodzi Kosty rodzina, to jak byliśmy na pogrzebie u babci, to koliwę już dawano na cmentarzu. Już jak żałobnicy wychodzili z cmentarza, już częstowali tą koliwą. A normalnie koliwę dają właśnie przy tym poczęstunku, gdzie jest ta kawa i ten koniak. Potem zwykle jest tak, że żałobnicy się rozchodzą, ale W zależności od portfela rodziny. Później idzie się na drugą taką stypę już, ale to już wtedy zwykle rodzina idzie i tacy najbliżsi znajomi. No i wtedy też w zależności od regionu jest tak, że na przykład przez 40, jest tak, że ta stypa jest taka dosyć postna, czyli są ryby, jest ciasto ze szpinakiem, jest fasola, takie w ogóle postne rzeczy. Albo na przykład już na Peloponezie to normalnie jedzą mięso, normalnie nie poszczą. I w niektórych jest tak, że rodzina zmarłego pości jeszcze przez 40 dni, czyli nie je mięsa, nie je słodyczy, jest same takie właśnie postne rzeczy. I właśnie Grecy wierzą, że dusza ludzka nie odchodzi od razu z tego świata, że jeszcze przez 40 dni mieszka na ziemi i dlatego na przykład nie rusza się rzeczy zmarłego, normalnie się do niego mówi, tak jakby ten zmarły był razem z nami tutaj na ziemi jeszcze przez 40 dni i później po 40 dniach robi się następne, już robi się już tutaj pożegnanie mnimosimo to się nazywa, to już jest to pożegnanie duszy i normalnie zbieramy się tak jak na pogrzebie, znowu na tej kawie, na tej koliwie i na tych wimatach i nie whisky, tylko koniak. I wtedy właśnie żegnamy tego zmarłego, żegnamy duszę tego zmarłego, mówimy o tym, o jaki on był fajny i wtedy ta dusza zmarłego odchodzi. Ale to jest tak, że to mnimosimo, o zmarłych to tak jak o Polsce, mówi się dobrze albo wcale.
A jak nie był fajny?
<laughs> Okej. Ale właśnie jeśli chodzi o to mnimosimo, oni mają dużo tych mnimosimów. Na przykład robi się 3 dni po, robi się 40 dni po, 3 miesiące po, pół roku po i rok po śmierci. Także jest powód do świętowania. I teraz też w zależności od regionu też to świętowanie się różni, bo na przykład Kreta jest bardzo taka głośna i na Krecie na przykład jest klarino, to jest taka ich muzyka taka bardzo taka żałobna, że taka bardzo smutna muzyka i na przykład ci muzykanci, oni odprowadzają właśnie tego zmarłego, bo zmarły leży w domu, odprowadzają tego zmarłego do kościoła tą właśnie muzyką. Są płaczki, które lamentują, takie płatne normalnie płaczki, co nie? I później właśnie
To tak kiedyś u nas na pogrzebach też były płaczki.
no, właśnie Kreta jest taka bardzo tradycyjna i na Krecie się właśnie te tradycje bardzo jeszcze celebruje, że tak powiem. No nie wszędzie, nie w każdej wiosce, ale ta Grecja się troszkę różni, jeśli chodzi o o te właśnie tradycje. No ale jest taka właśnie bardzo, ja bym powiedziała, niefajna tradycja, bo po 3 latach, i teraz tak, prawo mówi, po 3 latach od śmierci po prostu wykopuje się ciało człowieka i w zależności od tego, czy natura zrobiła swoje, bierze się te szczątki do takiego ostofilakio, tak się na to mówi, to jest taka skrzynka, to ostofilakio, i po prostu daje się tą skrzynkę do takiej kapliczki, która jest na cmentarzu zazwyczaj, albo są te pudełka tak właśnie poukładane w niektórych miejscach na cmentarzu. Ale to tak mówię, że tak mówi prawo, ale każdy region w Grecji rządzi się swoim prawem. Na przykład w Atenach to jest praktykowane, dlatego że jest bardzo dużo ludzi i nie ma po prostu miejsca. Ale są wioski, gdzie się to w ogóle nie praktykuje, albo dopiero po 7 latach się praktykuje. W zależności od tego, gdzie jest ile miejsca. W tych właśnie dużych miastach zwykle właśnie jest tak, że po 3 latach odkopuje się człowieka i patrzy się, czy natura zrobiła swoje, czy nie. Powiem Ci taką historię. Pracowałam w jednej takiej kawiarni i ja zwykle byłam na wieczór, a mój szef otwierał kawiarnię. No i raz do mnie dzwoni, mówi do mnie: Sylwia, czy możesz dzisiaj otworzyć ty kawiarnię? Mówi, bo idziemy, no ja nie mogę, idziemy odkopać mamę. No to jest takie, wiesz, ja wiedziałam mniej więcej, o co chodzi, ja mówię, to ten makabryczne. On tak przyszedł wieczorem, wyobraź sobie, taki w ogóle zielony i mówi, nalej mi whisky, nalej mi whisky, nalałam mu i mówi, ja mówię, co się stało, nie? On mówi, że no odkopali mamę i okazało się, no, że jeszcze natura nie zrobiła swojego i że właśnie i jak jego siostra, która była przy tym, to zobaczyła, to zemdlała. I po prostu trzeba było ją odwieźć.
Przecież to horror, jak Powrót żywych trupów.
Horror, no horror.
Oglądałaś kiedyś ten horror, Powrót żywych trupów?
Nie, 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 nie i nie, nie chcę, nie chcę. <laughs> To wyobraź sobie, że no, dziewczyna wylądowała w szpitalu, nie? Jak to zobaczyła. Ale nie, nie jest niestety, niestety tak jest. I teraz tak, zwykle się to robi po 7 latach, ale prawo mówi tak, że, no, że trzeba po prostu to zrobić.
Wierzę.
Zwykle właśnie rodzina jest przy tym, żeby to było jakoś zrobione. I na przykład widzisz, u Kostasa, mojego męża, na wsi, to było tak, że oni mieli swój grobowiec, nie? Bo właśnie nie dotyczy to sławnych i bogatych, oni najczęściej mają swoje grobowce. I na przykład jest taki pierwszy cmentarz w Atenach, jak tam pójdziesz, to normalnie, na przykład ja uwielbiam, to było na przykład tam jest pięknie, po prostu tam jest pięknie. Tam w ogóle jest taki pomnik, on jest bardzo sławny, to się nazywa Kimomeni tu Alepa. On jest chyba z 1800 któregoś roku. Po prostu jest grób, to jest grób 16-letniej dziewczyny, która umarła na gruźlicę. I on ją tak pięknie, to jest taki wielki pomnik, on ją tak pięknie zrobił.
A kim ona była?
Tak, Ona była, nie, ona chyba, ona wywodziła się z arystokracji, ale nie, bo no wiadomo, biedak nie, no nie zrobiliby takiego pomniku. Ona wywodziła się z arystokracji, ale nie była kimś sławnym, że tak powiem, ale po prostu rodzice byli majętni i sobie taki pomnik, właśnie ten Alepa, to był taki bardzo sławny rzeźbiarz grecki wtedy i oni sobie właśnie zrobili, no zapłacili mu, żeby właśnie zrobił przepiękne. On to przepięknie zrobił. Jak chcesz, to ci wyślę ten zdjęcie, żeby pokazać twoim widzom.
Tak, możesz wysłać.
No i ona jest taka, no pięknie jest pokazana. Jest to bardzo, bardzo sławna rzeźba. Naprzeciwko jest na przykład też rzeźba takiego też chyba 14-letniego chłopca, który tak siedzi na takim tronie, a przy nim właśnie anioł i trzyma mu rękę na ramieniu. Także to jest przepiękny cmentarz, jak można nazwać cmentarz przepiękny, to przepiękny.
Jak mnie ta niesprawiedliwość denerwuje, że między biednymi a bogatymi, jak mnie to denerwuje, powiem Sylwia, wkurza wręcz.
Moja droga, sprawiedliwość jest jedna. Po prostu po śmierci sprawiedliwość jest jedna, ale po prostu.
Ale sam fakt, że ci biedniejsi muszą się męczyć, no bo jak widzą, to widziałaś, zemdlała siostra tam.
No dokładnie, no dokładnie, no dokładnie. Oczywiście, że ten. I na przykład widzisz, ja tak na przykład rozmawiałam z moją teściową i z ciocią właśnie jak byłyśmy na pogrzebie i mówię do nich, ja mówię, czy może nie lepiej, ja mówię, kremować ludzi, ja mówię, jeśli nie ma tutaj miejsc, a oni się, wiesz, przeżegnały się trzy razy i mówią, to grzech. Bo dla nich to kremacja to jest grzech.
Bo to, tak, bo tak mają przekazane z pokolenia na pokolenie i dla nich to grzech jest.
Na pokolenie. Dokładnie. I wyobraź sobie tak, od momentu, kiedy w Grecji jest coraz więcej cudzoziemców, nie wiem ile, 6-7 lat jest na wyspie na Ewi, jest krematorium, ale powiem Ci, że ono i tak nie ma większego, jeśli chodzi o Greków, nie ma jakichś tam, no Grecy nie przeszli jeszcze na właśnie na kremację, nie? Dla nich dalej ta tradycja, dalej mimo wszystko to jest najważniejsze, że
A Sylwia, zapytam cię, ty miałaś taki przypadek, że widziałaś trupa?
nie, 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 nie. Z Kosty rodziny to właśnie byłam tylko na pogrzebie babci. Ona była pochowana na wsi, ale chyba i widzisz, i na przykład u Kosty w rodzinie oni mają ten swój grobowiec i na przykład kiedy chowaliśmy babcię, już był ten grób gotowy i na pomniku była skrzynka taka i mi teściowa mówiła, że właśnie tam są szczątki od Kosty taty, nie? Że oni go normalnie ten wykopali i ten, dali do tej skrzyneczki i dali go na wierzch na grób, gdzie wiesz, jeszcze długo
A jak wykopią te kości, to co robią z tymi kościami? Suszą je?
czyszczą, czyszczą i dają właśnie do tego ostofilakio, do tej skrzyneczki.
Czyszczą. Nie, i ci powiem, że no, ja sądzę, że no ja jeśli chodzi o kremację, to ja już powiedziałam mojemu koście, że jakby się cośkolwiek stało ze mną, no to ja raczej na Ewie, nie na, nie chcę, nie chciałabym, żeby mnie wykopywano po śmierci.
Ja też bym nie chciała.
No.
Na przykład kiedyś jak moja mama czy kto to z rodziny, to ani bym nie chciała być przy odkopywaniu po 3 latach.
No to jest taka ekshumacja, nie? Tak można to nazwać.
Bo chyba na łeb dostała.
No, no, dokładnie. No to jest naprawdę makabryczne. Naprawdę makabryczne.
Bo wiesz, Sylwia, inaczej jak sobie oglądałam film Powrót żywych trupów w 90. latach, to jeszcze byłam młodą dziewczyną, byłam ciekawa, co to są horrory.
<laughs>
Inaczej się odbiera, jak się film ogląda, a inaczej się odbiera, jak się naprawdę przy tym jest.
No. A teraz wyobraź sobie pochówek małych dzieci albo coś takiego. To jest w ogóle tragedia. No ale wiesz, no tutaj po prostu nie ma miejsca. 90, poczekaj, 80% Grecji to są góry, prawda? I dlatego jest właśnie ten problem z tym właśnie miejscem, nie? No. A Grecy raczej nie świętują wszystkich świętych. Zwykle to jest tak, że oni mają taką tradycję trochę jak Amerykanie, także tylko dzieci chodzą właśnie na takie bale przebierańców, nie? A jeśli chodzi o dorosłych, to
Bal Wszystkich Świętych?
no taki tak, taki Halloween, o, Halloween. No. Że dzieci się tam przebierają i chodzą sobie na jakieś bale, ale tak jeśli chodzi o dorosłych, to oni nie świętują w ogóle. W ogóle nie wiedzą, co to znaczy. W ogóle mi się wydaje, że Grecy nie dbają o groby, wiesz?
Ani Dzień Zadusznych?
Tak za bardzo.
Dzień Zadusznych też nie świętują.
Nie, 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 nie. No, takiego nie, nie, nie.
Bo na przykład jak miałam teraz wywiad z Polką ze Serbii, to oni Dzień Zadusznych tam parę razy do roku świętują.
Mhm. O, no u nas nie, u nas nie. U nas właśnie jest to mnimosimo, tak jak ci mówiłam, że kilka dni po śmierci, tam 3 miesiące, pół roku, rok, że właśnie, że zbierają się ludzie, najbliższa rodzina, najbliżsi przyjaciele i właśnie wspominają tego zmarłego.
Bo ty mówiłaś na początku, że tam jest grecko-prawosławne wyznanie, tak?
Prawosławie, tak. Mhm.
A czym się różni od rosyjsko-prawosławnego wyznania?
Powiem ci szczerze, że nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, na przykład jeśli chodzi, bo jest coś takiego jak Agios Oros, to jest taki prawosławny Watykan i on się znajduje w Grecji, ten Agios Oros, ta święta góra. No to prawosławni z całego świata tutaj przyjeżdżają do tego, nie?
Do tego miejsca. Także czym się różnią, czy mają jakąś różnicę, czy nie, to szczerze mówiąc nie wiem. Nie jestem tak głęboko w tej religii. Co jest wspólnego na przykład to, że mamy popów, nie? Tutaj też mamy papas, my na nich mówimy. A oni też mają swoje rodziny, oni mają swoje żony, dzieci, one z nami, oni tutaj na przykład, ja mam sąsiada, popa, bardzo fajna rodzina, naprawdę świetni ludzie, nie? Z nami normalnie żyją, mają normalne, wiesz, życie, nie? No.
Zapytam cię jeszcze o pogrzeb. Jak ubrani są żałobnicy?
Na czarno.
Jak długo żałobę noszą?
I to jest tak, nosi się przez rok i to jest tak, albo się nosi czarne rzeczy, albo się nosi przepaskę czarną na ramieniu.
I noszą później?
Noszą, tak.
Bo u nas już coraz mniej noszą.
Nie, u nas na przykład widzę na przykład Eleni, moja sąsiadka z naprzeciwka, to właśnie jej mąż umarł, a w zeszłym roku właśnie 1 stycznia umarł, to ona cały czas chodzi na czarno, nie? Cały czas.
Eleni to nasza polska piosenkarka, też pochodzi z Grecji.
To jest bardzo, bardzo sławne imię, bo ja ci powiem tak, bo Elenida w Grecji się mówi na Greczynka, to jest Elenida. Elenida. Rozumiesz? I dlatego to jest bardzo sławne. Moja teściowa też jest Eleni. No, bardzo dużo Eleni. A w ogóle przede wszystkim w Grecji daje się imiona po dziadkach, nie? Czyli co drugie pokolenie, nie? Czyli pierwsze imię się daje od, na przykład jeśli jest chłopczyk, to się daje po ojcu faceta. Na przykład jeśli drugie dziecko jest dziewczynka, to się daje po matce faceta. Ale jeśli drugie dziecko jest chłopczyk, to się już daje po ojcu dziewczyny, nie? No.
A kto organizuje pogrzeb? Rodzina czy firma pogrzebowa?
Zwykle rodzina idzie do firmy pogrzebowej i oni się tym zajmują. Tak jak ci mówiłam, że też to na przykład to rozdawanie kwiatów, nie? Że każdy ma jeden kwiat, że tam rzuca temu zmarłemu, że nie jest tak jak u nas, że trzymamy swoje ten wiązanki i później dopiero jak zakopią tą trumnę, to dają wieniec od rodziny, taki, to coś takie bardziej pokaźne. O.
A jak trumna wygląda?
Tak jak u nas, tak jak u nas, nie ma różnicy.
A znicze też zapalają?
Nie, raczej nie, raczej nie.
A na pogrzebie?
Ani na pogrzebie. Wiesz, jak tutaj jest taka tradycja, że jest dużo takich małych kapliczek i na przykład idziesz sobie ulicą, jest kościół, a pod tym kościołem jest taka mała kapliczka i wchodzisz do niej i tam są ułożone świece, takie cieniutkie świece i na przykład i w tym momencie możesz zapalić tą świecę w tej kapliczce za duszę tego swojego zmarłego. Ile tam sobie życzysz, dajesz tego pieniążka, bierzesz tą świecę i tam jest taki specjalny pod taką kopułą, w takim piasku, takie miejsce i w intencji tego zmarłego zapalasz tą świeczkę.
Dziękuję Ci, Sylwia, pozdrawiam.
Pozdrawiam Cię, Bogusiu. Pozdrawiam wszystkich Twoich widzów.
Ja też pozdrawiam wszystkich Twoich widzów, bo też masz kanał, bo Sylwia, zareklamuj.
<laughs> Dziękuję. Moi drodzy, jeśli lubicie Grecję, lubicie ten kraj, mam kanał, który nazywa się Jeśli kochasz Grecję i mówię tam o wszystkich takich rzeczach dotyczących Grecji, pokazuję najładniejsze miejsca, mówię także o polityce, także mam takie trochę też z pazurkiem vlogi. Bardzo dużo, bardzo, bardzo szeroka gama tematyki, więc jeśli Was interesuje Grecja, to jak najbardziej zapraszam na mój kanał, Jeśli kochasz Grecję.